Dzień dobry, witam w kolejnym odcinku z Mini Motorways. Ostatni odcinek nie przyjął się dobrze, ale postanowiłem dać drugą szansę tej grze. No i ostatnio był Los Angeles, a dziś przechodzimy do Beijing. Beijing. Be-, Beijing. I mamy pierwszy domek. No łączymy go. Może trochę łatwo. Oj. Nie. O. Tak. I ten tak. <coughs> Oj, przepraszam. No i łączymy go. Przyspieszę czas. Na początku tak wolno idzie. Potem się rozkręci. Mamy jeden most i drogi. Mieliśmy chyba dwadzieścia pięć, ale czy trzydzieści, ale już teraz zużyłem na tą ładną drogę. Jak nie, to się zrobi na ukos drogę i to się odzyska trochę, ale teraz mi się nie chce. Tak może być, tak jest ładniej, schludniej i w ogóle. Już mamy piątek. O, i kolejna. Yy, o, Okej. O, to było tak. To zrobię im takie tutaj takie ciekawe skrzyżowanie, żeby mogli sobie jechać i tu, i tu. Sunday. I mamy dwa światła i dwadzieścia dróg, czy rondo i dwadzieścia dróg. Wybiorę może światła i dwadzieścia dróg. Światła nie wiem, tutaj wstawić, na razie można wstawić. Nie ma tu korków, ale... I mamy różowy. To różowego poprowadzimy tak. I na razie będziemy musieli go tak poprowadzić. O. To światła tutaj <laughs> można wstawić. O, nie można. A, bo tutaj nie, nie mogą oni skręcić, bo tak chyba zrobiłem coś, ale nie przeszkadza na razie. Tu można by było kiedyś zrobić, jakby tam się gdzieś pojawiło, nie wiem. No i tak to jest. O, i mamy kolejnego różowego i żółtego. W sumie tutaj można by zrobić im jakiś skrót, bo, bo mamy dużo tych, więc możemy tak zrobić, żeby było im łatwiej. Czemu nie?
Przynajmniej nie będą musieli się tak męczyć. Jak ktoś będzie na przykład stąd chciał, czy stąd pojechać tam. Czy raczej chyba nikt tak nie chce. Ale jakby ktoś chciał, to proszę bardzo. O, teraz tak. Dwa światła czy trzydzieści dróg. Wybiorę trzydzieści dróg, bo światła już mamy. Nawet nieużywane jedno. No, a w sumie tutaj możemy sobie wstawić gdzieś, ale dobra. I mamy tutaj kolejny domek, ale on się już podłączył. Jest Tuesday. O, jest już pi-, pi-, środa jest. No i tak się to... No już tutaj zaczyna się robić... O. No to klaps. Tak, to weźmiemy <clears throat> jeszcze ten tu. Ajajaj. Dobra, na razie póki tutaj nie ma korków, to zrobimy, a zrobimy tak. Ten się tutaj ulepszył. I tu jakiś powstał. O kurka, nie. Ładnie to zrobię. O, coś takiego. Okej. Tutaj na razie korków nie ma, więc... O kurczę, przepraszam. <coughs> O, okej. Na razie sobie radzą. Te, te światła mi przeszkadzają. Usuńmy je. Tutaj w ogóle fajne się tutaj duże skrzyżowanie zrobiło. Mo- Tutaj wybiorę motorway. Wybiorę go... Jak, gdzie by zrobić motorwaya? Może stąd tu. Nie. Dobra. Przepraszam. Coś tutaj się nowego pojawiło. Ten się pojawił. No to właśnie bym zrobił, ale może stąd tu. Takiego przykładu. A to w takim razie można sobie usunąć. O. Albo nawet tu. I kolejne tutaj. To może jednak tego motoru, chociaż nie, bo ci będą to, a ci to, więc dobra. Na razie nie ma potrzebne motorwaye, to jest najważniejsza chyba. Okej, okej. No, na razie korków nie ma, potem pewnie się zrobią. Niedługo też powinien się pewnie nowy kolor zrobić. Tak. No jadą tutaj.
Saturday. I już jest Sunday. Więc zaraz będzie nowe kafelki. No ale pojaw się coś, bo mi się nudzi. Tutaj się teraz ruch zrobił. Most i dwadzieścia, czy droga i trzydzieści? Most. Most. I waj. Bo tu jest rzeka też i tutaj jak się coś pojawi, to... No i tak, tu mam... No, to tak, to jakby tu... Stąd tu... Nie, bo tutaj raczej oni nie przejeżdżają przez ten odcinek, więc... Na razie jest pięćdziesiąt osiem dróg mamy, to nieźle. No tutaj będzie jakąś prywatną autostradę, ale... O, tutaj jednak mogą przejechać, fajnie. O, i tutaj się też zrobiło. To jednak ta autostrada będzie dotąd. Yy, tak. Tutaj byśmy drogę. O, i tak, takie coś. A musi wrócić tą samą drogą, okej. O, kolejna, jeszcze kolejna. Hmm, kurka mać. To tutaj weźmiemy i on wtedy sobie przejdzie tu. No i tak. A to można sobie nawet usunąć. Już nie chcę będzie, nie chcę będzie. Tutaj się nic już nie budowało. Mam dużo dróg, więc mogę sobie robić takie skróty. O tak, teraz z tego korzystają trzy, więc tutaj już się tłok zaczyna robić. Tutaj też można zrobić, żeby się nie budowali. Albo nie, bo to jest w sumie ta, więc to będę miał... Dobra, takie coś. Tutaj w sumie też. No i tak to fajnie na razie jest git. Na razie jest tu, tu, tu. No bo w sumie usunę to po co to? Ja sobie budują sobie się gdzie chcą. Most czy dwa światła? Most. Bo światła mam dwa i nie wiem gdzie u mi się teraz zrobiło mnóstwo tego. To tego tu, tego tu. Ten tutaj jest taki, taki, taki trochę, taki, taki trochę. To może się zostać, tutaj nie chcę, żeby kto był w środku tego kwadratu, więc Okej. No, mamy nadal te światła, ale to nie wiem gdzie wstawić, pewnie więcej by problemów zrobiły niż rozwiązywały. Tutaj coś też, ale tutaj mają prywatny wjazd, więc... A tutaj bym ja zrobił tak. Trochę bym to ładniej zrobił, czyli tak, tak. I tutaj zrobiłbym tak i tak. Bo teraz się już na, już na stówę zabawiłem w, w projektanta w City Skylines. O, yy, łopiru nie ma. Dobra, tutaj mówiłem, że most. Tutaj zrobimy tak. I tu tak. I to będzie on jechał, będzie do tego. To jakoś sobie poradzi. Ten. Ten tak. Okej. Tutaj też trzeba. Ale to są dwa T, więc... Jak coś to dojadą sobie, tutaj jakoś ładna droga jest chyba. I tutaj, o, zaczynają się pierwsze problemy. Albo w sumie dobra, zrobię to na odwal. O. Tutaj zaczynają się pier- robić pierwsze problemy. Tu jeszcze drugie, no super. Dobra, to tak, to ta droga sobie pojedzie tu. I tu. Autostrada, dzięki, dzięki, dzięki wielkie, bo tutaj ja muszę autostrady. O. Bo tutaj się problemy zaczynają. O, no ja cię kręcę, jakie tu osiedle. Tego nie połączyłem? Może. Dobra, stop, bo ja tutaj nie, nie nadążam. Tu, tu jeszcze coś. Dobra, to zrobię w końcu takie coś. O, to należało już zrobić wcześniej. To w sumie można tak? Nie. O, tak podłączyć ten. Co on tu robi? Tak go podłączymy. Tutaj ten. Ja może bym ciebie tutaj podłączył. Ach, ale dzięki tej autostradzie już tutaj nie ma problemu, więc jest git. Są osiedla jakieś łopieruniaki, co? Dobra. Mamy kafelki. Zapas. Jakby tutaj coś się pojawiło, tutaj się most zrobi, będzie git, git tutaj. Tak. Tak. No i jakoś tu może będzie, no. Friday jest. Na razie mam tylko czterysta tych. Wow, a to co? Dobra. Tutaj to trzeba, dobra, stop. To trzeba tak. No bo to w sumie tak sobie połączyć na odwal. Czy tak, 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 tak. To ci mają też dobry dojazd. O, ty co? Uff. Dobra. Stać mnie. Przeprowadzę tutaj specjalnie dla niego takie coś. Cztery mi zostały, ja pierniczę.
A naj, w najgorszym wypadku po prostu to podłączę do tego i zrobię to na odwal. Jak nie będę już miał. O kurka, a co, co tu się stanęło? Tutaj nie, ciebie podłączę tu. Dawaj. Czyli ty masz do tego, a tu jest problem. To może, wiecie, jednak robię tak, tak i, i tak. O, i tak. U, i no tak. I znowu dziewięć mi zostało. Dobra, żeby ci jechali do tego jednak. To, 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 to na razie może sobie zostać. Póki nie mam problemu. A ty co? Dobra, tak ci podłączę. Tego jest tutaj, tych tak jest sporo, że ja tutaj zrobię takie coś. O, może coś takiego. Wednesday dalej. To ja cię kręcę to. Tutaj jeszcze coś. Ty jak się podłączyłeś? Jeden. Nie ma więcej, to to usunę. I tak. Tutaj się problem zaczyna robić. Nie tylko... Au, ja pierniczę. Dobra, gościa sobie zostawię na razie, póki tu nie ma problemu. Tutaj. O kurka, ja zaraz przegram w takim tempie. Ja cię kręcę. No, ja cię kręcę. Dobra, tak tutaj można jakoś... Nie, nie można. O, dobra. Dalej, dalej. Jakiegoś motorwaya sobie tutaj zbuduję pomiędzy tym a tym i będzie good. O kurka, tu jeszcze się... Tu jeszcze. To, a nie mogę go podłączyć. Nie ma motorwaya, to wezmę bridge'a. I dzięki temu tych podłączę. I nie mam znowu kofel. Dobra, dobra, nie. Nie. Tak. I tak. Będą musieli mocno... O kurka, no nie, no jeszcze tego mi brakowało. Tutaj zaraz, ci, zaraz sobie przegramy, więc nie ma co, nie ma co próbować. A ty co, jak się ty... O kurka. Dobra, to idzie sobie gdzieś. Nie, nie ma tego. Poradzą sobie. Ci są ważniejsi. I tak stąd jakby...
O. I zrobiłbym coś takiego, żeby tych mi tutaj. I jeszcze tak. O, coś takiego. W sumie tak już się zmniejszył trochę ten problem, ale nadal jest. Jeszcze stąd można jakoś... No dobra, zrobimy tak. I oni pojadą sobie tu. I tu na przykład. I do. Może tak? Tak chcecie jechać? Chcecie czy nie chcecie? <clears throat> Tutaj te osiedle. A, dobra. Jeśli tutaj... <clears throat> Przepraszam. Tutaj ja nie mogę tych połączyć. Super. Ja cię kręcę. Co by tu zniszczyć? Na przykład to. Po co? Jak to można tak na odwrót zrobić? O właśnie. I teraz mogę to podłączyć. Super. Ja zaraz przegram, więc... O, o! Co tu się stanęło? Dobra, ta autostrada, gdzie musi iść stąd. Tu. Dobra, ci też mogą... Albo nie, ci są... Da, dzięki ta motorwaya. Uwaga. Co jest? Ja miałem motorwaya gdzieś. Halo. Pała motorwaya. Dobra, tutaj są problemy, to ja zrobię jeszcze... Zrobię coś, czego dawno nie robię, nigdy nie robiłem chyba. Czyli zrobię drugą autostradę do tego, żebyście tutaj mi szybciej to robili. Tu jeszcze widzę. Ja tu są blisko. Czemu nie wiem. Po prostu ich jest może za mało. Tutaj! O kurka, tu też się robią. Dobra, nie. Ta autostrada musi tu być, bo inaczej R I P. A ta trójka będzie stąd tu. O tak. I no super, super, super kurka, no. Dobra, to zrobię tak. A potem tak. Niech się tu jakoś, jakoś się dojadą. Dobrze, mądrzy chłopcy są. O tak, no muszę. A ci się stąd nie ruszają, tak? Nie mają zamiaru tutaj nigdzie jechać, okej. Nie mają zamiaru wspomóc swoich kolegów, którzy tam się... Tutaj jakie osiedle mi się podobało, jak ja nie widziałem. Okej. Nie mam katu, no super. Super, kurka, no. Dobra, to... Dobra, nie, to nie, tego nie mogę. Odłączę sobie jakieś domki. Na przykład to. I to na razie może być. Odłą- tak, tak, jestem mistrzem. Odłączam domki, żeby podłączyć inne domki. No.
Fajnie mapka. O kurka. Tutaj teraz się ja pierniczę, ja pierniczę jeszcze tutaj. O kurczę mać. Ech, no to ja już tu, tu pra-, praktycznie przegrałem, ale rekord pobiłem. Grałem w to już tą mapkę, no i tu jeszcze ja cię kręcę ten Beijing. Nie, nie, nie wiem już, jak to będzie się nazywała. Rondo czy most. A może rondo sobie dla jaj. Tutaj rondo. Okej, tu będzie rondo. I tak, to postaram się podłączyć, bo ja staram się podłączać nawet domki, które nic, nic nie znaczą. Dalej, tutaj coś. Tutaj może być. Tutaj coś. Tutaj. Dobra. To tu mi podłącz. A to tu. A to tu. Ok, to tu. To tu. To tu. To tu. To tu. I coś tu jeszcze jakieś zostały niepodłączone. Chyba nie, i nadal mi osiem, o kur... Ech, tu będzie. O, jakieś osiągnięcie. Albo mam tysiąc ponad. Ale ja już raz przegram, więc. Tutaj te, te rondo trochę, a może te rondo jakby tu? Tutaj te rondo. Koledzy, te rondo. A nie mam, muszę. To to potrwa wieki, zanim oni tutaj. Dobra, zrobię wam takie coś na razie. Ok. Te rondo tu. Nie, nie, tu. Tutaj nie. Dobra, to, to jest, tutaj jest rondo najlepsze chyba. Tutaj łopierunie tu. Ja cię kręcę, mać. O kurka, i tu jeszcze drugie. Tu. Dobra, tutaj cała przebudowa musi być. Prosta droga tu. A tych podłączymy jakoś inaczej. O, a, a tych podłączymy tak. O pierunie, no to ja... O kurka, żółć. Żółte problemy. A, a, ja cię kręcę. Nie, już nic nie zrobię. O kurczę, no to przegrałem. Do widzenia. Ajajaj, ajajaj, nie, nie. Za dużo, da, za dużo tego. Coś tam niby znika czasem, ale... I tu jeszcze, nie, i tu. I tu jeszcze ledwo odbierają, no i tu nie, dobra, to, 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 to tutaj już przegrałem.
Ajajaj, game over. tysiąc dwieście jeden. Menu. Jakieś tam challenge. A następ... Okej, a następne będzie Tokio. Ale Tokio w następnym odcinku, więc do widzenia, żegnam. I do następnego. I do zobaczenia.